Dzień dobry, Ewa Tułacz. Zapraszam na program Informacje z Mazowsza. A w tym wydaniu sukces Kulturalnej Szkoły na Mazowszu i nowa platforma Teatru Polskiego. Nowe drogi w Radomiu i okolicach. Duże inwestycje w regionie żyrardowskim dzięki unijnemu wsparciu. Tylko w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku samorząd Mazowsza przeznaczył blisko dwanaście milionów złotych na realizację programu Kulturalna Szkoła na Mazowszu. Od stycznia z promocyjnego biletu skorzystało ponad sto siedemdziesiąt sześć tysięcy uczniów.
Program Kulturalna Szkoła na Mazowszu to inicjatywa samorządu województwa mazowieckiego, w ramach której uczniowie szkół podstawowych i ponadpodstawowych mogą odwiedzać muzeum czy pójść do teatru za symboliczną złotówkę. Od piętnastego lipca program dostępny jest również dla osób z niepełnosprawnością.
Projekt okazał się strzałem w dziesiątkę. Tak naprawdę nieco ponad rok funkcjonowania programu to ponad trzysta dziesięć tysięcy odwiedzających nasze instytucje kultury uczniów i, i opiekunów. Także wydaje się, że tak naprawdę program był potrzebny. Cieszę się, że zarząd województwa tak sprawnie go uruchomił.
Nas bardzo cieszy, intencją naszą, takim pomysłem było to, aby zachęcić młodzież do odwiedzenia tych instytucji. To się udało.
Liderem kulturalnego programu za złotówkę jest Teatr Polski w Warszawie.
Teatr Polski przystąpił do programu Kulturalna Szkoła na Mazowszu zaraz na początku jego funkcjonowania w maju dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Widzimy ogromne zainteresowanie tym programem. W tym roku, w tym roku odwiedziło już nas blisko trzydzieści osiem tysięcy beneficjentów. Szacujemy, że do końca roku będzie to ponad pięćdziesiąt tysięcy osób. I są to uczniowie ze szkół ponadpodstawowych i podstawowych z terenu Mazowsza.
Placówka uruchomiła właśnie nowoczesną platformę edukacyjną w Labiryncie Teatru, która w uporządkowany i przystępny sposób przybliża świat teatru, pozwalając korzystać z oferty edukacyjnej zarówno w siedzibie teatru, jak i online. Projekt otrzymał ponad dwa miliony dwieście tysięcy złotych unijnego dofinansowania oraz ponad milion dwieście tysięcy złotych z budżetu województwa mazowieckiego.
Platforma edukacyjna Teatru Polskiego to nowe, cyfrowe narzędzie, które ma służyć temu, aby jeszcze lepiej o teatrze opowiadać, o teatrze edukować i aby docierać z naszą ofertą kulturalną do jeszcze większej grupy widzów. Ta platforma edukacyjna to również ścieżki edukacyjne. Są to ścieżki, które pomagają użytkownikowi odnaleźć się w tym ogromnym zbiorze obiektów archiwalnych. Platforma edukacyjna to również gra dla dzieci Tropem Arnolda. Jest to aplikacja przeznaczona, przeznaczona na urządzenia mobilne, która opowiada dzieciom o tym, jak powstaje spektakl.
Przyznam, że z dużym niecierpliwością czekałem na, na powstanie tej platformy, bo to jest no, rzecz według mnie pod kątem i kulturalnym, i edukacyjnym rzecz unikatowa.
W tym roku najchętniej wybieranymi instytucjami kultury były marszałkowskie teatry. Oprócz Teatru Polskiego, Płocki Teatr Dramatyczny odwiedziło siedemnaście tysięcy siedemset osób. Dużą popularnością cieszyły się występy zespołu Mazowsze. W Centrum Folkloru Polskiego Karolin w Otrębusach gościło ponad szesnaście tysięcy sześćset uczniów. Zachęcamy szkoły do udziału w akcji.
Dwie drogi w powiecie zwoleńskim już po remoncie. Ruszają także kolejne etapy rozbudowy dróg wojewódzkich, numer siedemset czterdzieści siedem z Lipska do Iłży i numer siedemset trzydzieści dwa w Starej Błotnicy.
Startuje remont drugiego fragmentu drogi wojewódzkiej numer siedemset trzydzieści dwa w powiecie białobrzeskim. Prace obejmą odcinek w miejscowościach Stara Błotnica, Siemirad, Ossów i Tursk-Łępin. Pomogły środki z budżetu Mazowsza.
To jest kontynuacja pierwszego etapu w Starym Kiełbowie, gmina Stara Błotnica. Kolejne dwa i pół kilometra, całość to w ogóle pięć kilometrów i wartość całości tej inwestycji, tych dwóch etapów to pięć milionów złotych.
Zakres prac to wymiana konstrukcji drogi, wymiana nawierzchni, zjazdów, rowów, poboczy, więc w znaczny sposób poprawimy bezpieczeństwo i estetykę tego odcinka drogi.
Duża inwestycja drogowa w regionie będzie realizowana także w powiecie radomskim, gdzie powstanie drugi odcinek drogi wojewódzkiej numer siedemset czterdzieści siedem.
trzydzieści kilometrów nowego śladu od z Lipska do, do Iłży tak naprawdę, czyli z powiatu lipskiego do powiatu radomskiego. trzydzieści kilometrów, olbrzymia inwestycja, ponad pół miliarda złotych. To jest wartość inwestycji porównywalna choćby z obwodnicą zachodnią Radomia.
Każda inwestycja w tym zakresie jest bardzo istotna i poprawia jakość życia mieszkańców, w tym subregionu radomskiego na naszym pięknym Mazowszu.
Oprócz planowanych remontów właśnie oddano do użytku nową drogę powiatową Zwoleń-Sarnów w Czarnolesie. Samorząd Mazowsza przeznaczył na ten cel dwa miliony trzysta tysięcy złotych.
Otwieramy odcinek drogi około sześciu kilometrów długości wraz z infrastrukturą towarzyszącą, to jest nowe chodniki, nowe pobocza, wzmocniona podbudowa, wykonane malowania i oświetlenie tejże drogi.
Kolejną zakończoną inwestycją, na którą władze Mazowsza przeznaczyły ponad milion złotych, jest przebudowa drogi powiatowej na odcinku Zwoleń-Kroczów-Kazanów w miejscowości Osiny.
Została przebudowana droga Zwoleń-Osiny, została wykonana nowa nawierzchnia asfaltowa, Oznakowanie poziome, oznakowanie pionowe. Również została obok jezdni wybudowana ścieżka pieszo-rowerowa o szerokości trzy metry. Również została oznakowana, zostało wykonane również nowe oświetlenie całej drogi. Także droga zyskała tak jakby nowy wymiar, a przede wszystkim stała się bardzo bezpieczna dla naszych mieszkańców.
Samorząd województwa mazowieckiego zarządza blisko trzema tysiącami kilometrów dróg. W tym roku na inwestycje drogowe władze Mazowsza zarezerwowały w budżecie ponad sześćset milionów złotych i ponad dwieście dwadzieścia milionów złotych na utrzymanie tej infrastruktury.
Ruszyły pierwsze konkursy na unijne dofinansowanie. To nowe możliwości dla całego Mazowsza. W poprzedniej perspektywie do regionu żyrardowskiego trafiło aż dwieście czterdzieści pięć milionów złotych na sto osiemdziesiąt jeden projektów. Sprawdziliśmy, jakie inwestycje udało się dzięki temu zrealizować.
Już od dziewiętnastu lat Polska jest członkiem Unii Europejskiej, dzięki czemu mogliśmy zrealizować setki inwestycji w każdym subregionie.
W sumie w latach dwa tysiące czternastym do dwa tysiące dwudziestego trzeciego to wydamy około osiem i pół miliarda złotych na różnego rodzaju działania w różnych obszarach, w tym jeżeli chodzi o transfer nauki, doposażenie różnych instytutów naukowo-badawczych, wsparcie dla małych i średnich przedsiębiorstw, bardzo duże programy dotyczące wykorzystania odnawialnych źródeł energii, dotyczące też problemów ekologicznych. Mamy duże programy dotyczące właśnie kultury, turystyki, również informatyzacja.
Mazowiecka jednostka wdrażania programów unijnych ogłosiła już pierwsze nabory wniosków.
Konkursy są adresowane zarówno do samorządów, do przedsiębiorców, do organizacji pozarządowych w bardzo różnych dziedzinach, czyli przedsiębiorczości, innowacyjności, ochrony środowiska, spraw społecznych, wspomożenia rynku pracy, jak również projekty dla edukacji. Subregion żyrardowski może się naprawdę poszczycić bardzo dobrymi osiągnięciami, bo tutaj zostało zrealizowanych sto osiemdziesiąt jeden projektów na kwotę dofinansowania ponad dwieście pięćdziesiąt milionów złotych, a wartość tych wszystkich inwestycji to prawie czterysta milionów złotych. I właśnie w różnych dziedzinach, między innymi taka inwestycja jak dworzec właśnie w Niepokalanowie, czy modernizacja, termomodernizację budynków użyteczności publicznej w różnych miejscowościach, między innymi też i w Teresinie.
Ważnymi projektami były także zakup nowoczesnego sprzętu medycznego, środki na walkę z pandemią czy wdrażanie e-usług w Samodzielnym Publicznym Zakładzie Opieki Zdrowotnej w Nowym Mieście nad Pilicą. Z funduszy unijnych skorzystał także Sochaczew, gdzie dzięki projektowi EcoBus poprawiono transport i komunikację w mieście. Co jeszcze?
Środki unijne do Sochaczewa dotarły w wielu różnych obszarach, Tak jak mówiłem, takim naszym wielkim projektem cywilizacyjnym, który najbardziej pokazuje, najlepiej pokazuje tą współpracę środków samorządowych, wypracowanych środków własnych ze środkami unijnymi, to jest zagospodarowanie terenów nad Bzurą, zagospodarowanie całej przestrzeni, tej przestrzeni też i historycznej. Wartość dotychczasowa wszystkich prac to jest czterdzieści milionów złotych, z tego połowa, dwadzieścia milionów złotych, to są właśnie środki unijne.
W ramach Funduszy Europejskich dla Mazowsza dwa tysiące dwudziesty pierwszy do dwa tysiące dwudziestego siódmego dla województwa mazowieckiego zarezerwowano miliard sześćset tysięcy euro. Główne cele programu to zwiększenie konkurencyjności i inteligentny rozwój gospodarki, niskoemisyjny transport czy też rozwój opieki zdrowotnej.
Ponad osiemdziesiąt jeden milionów złotych samorząd Mazowsza przeznaczył na remont budynku szpitala w Rudce i utworzenie nowoczesnego ośrodka kompleksowej rehabilitacji. Prace trwały blisko trzy lata.
Ponad stuletni zabytkowy budynek szpitala w Rudce w końcu odzyskał swój dawny blask. W wyremontowanych pomieszczeniach swoją siedzibę będzie miał teraz oddział Mazowieckiego Szpitala Wojewódzkiego w Siedlcach, specjalizujący się w kompleksowej rehabilitacji.
Zainwestowaliśmy znaczące pieniądze, bo osiemdziesiąt trzy miliony. Uratowaliśmy dzięki temu obiekt w sensie architektonicznym i w sensie też takiego, powiedziałbym, odzyskania blasku, tak? Oczywiście nadając mu nowe funkcje i bardzo nowoczesne, i bardzo nowoczesne wnętrza. Myślę, że to będzie przyszłościowo bardzo znaczący ośrodek rehabilitacyjny. No, w międzyczasie połączyliśmy ten, to, to miejsce z naszym szpitalem w Siedlcach. Przez to organizm jest silniejszy, wydolny finansowo i y, będzie mógł się rozwijać w przyszłości.
To był cud, kiedy udało się uratować nie tylko substancję tego pięknego obiektu zabytkowego, ale przede wszystkim stworzyć taką placówkę, która rehabilituje, będzie rehabilitowała w sposób bardzo nowoczesny. sto trzydzieści łóżek rehabilitacyjnych, rehabilitacja pulmonologiczna, po udarach, kardiologiczna, ogólna. To wszystko czeka tutaj pacjentów.
Obiekt został gruntownie zmodernizowany. Powstały sto trzydzieści, ponad sto trzydzieści łóżek rehabilitacyjnych z pełnym zapleczem rehabilitacyjnym, znakomitym wyposażeniem. Te łóżka będą służyły pacjentom zarówno szpitala naszego siedleckiego, jak też innych szpitali warszawskich, tak aby pacjenci mogli naprawdę z tego korzystać.
Modernizacja ośrodka kompleksowej rehabilitacji obejmowała przebudowę istniejących oddziałów, rozbudowę budynku o windę zewnętrzną oraz zadaszony podjazd dla karetek, czy wymianę instalacji wewnętrznych.
Jesteśmy dumni, a przede wszystkim jako mieszkańcy, jako Ci, którzy tutaj na co dzień obcujemy z tym obiektem, że właśnie w końcu mamy pomysł, znalazł się pomysł na Rudkę.
Pacjenci mają także możliwość skorzystania z rozległych terenów rekreacyjnych powstałych w zabytkowym parku. Na jego terenie powstała tężnia solna oraz siłownia na świeżym powietrzu, zrealizowana w ramach budżetu obywatelskiego Mazowsza.
To już kolejna odsłona akcji pomocy naszym wschodnim sąsiadom, którzy ucierpieli wskutek rosyjskiego ataku. W podwarszawskim Julinku podsumowano dwutygodniowe kolonie ukraińskich dzieci w Polsce.
To kolejna grupa, ponad sto dzieci z obwodu winnickiego i z obwodów ze wschodu Ukrainy przyjechało do nas w gości na taki odpoczynek, na taki czas wytchnienia. To już jest kolejna nasza akcja tego typu. Bardzo się cieszymy, że możemy tym dzieciakom chociaż te parę dni ofiarować spokoju, takiego odpoczynku, oderwania się od tych okropieństw wojny, które tam mają na co dzień.
Akcja skierowana była do setki dzieci w wieku od ośmiu do piętnastu lat z terenów pochłoniętych wojną, których rodzice zginęli lub walczą w obronie kraju.
To są dzieci, które zostały bardzo mocno dotknięte skutkami wojny. Natomiast też, też mieliśmy jeden dzień poświęcony na takie warsztaty terapeutyczne z psychologami z Mazowieckiego Centrum Neuropsychiatrii Dziecięcej, tak żeby po prostu te dzieci też zająć poprzez zabawę, trochę dowiedzieć się, pomóc im, porozmawiać. Natomiast no, wszystkie dzieci jakby po, potrzebują tego wsparcia, ponieważ dzieciaki są niestety mocno dotknięte poprzez, nie wiem, stratę bliskiej osoby czy stratę domu.
Dzieci przez dwa tygodnie przebywały na terenie województwa mazowieckiego, gdzie przygotowano dla nich wiele atrakcji.
Мені у цій подорожі дуже сподобалося все, як прогулянка Варшавою, Палац культури. В основному те, що чуючи шум літака, це розумієш, що це саме літак, а не ракета, яка летить бомбити мирну інфраструктуру.
Мені найбільше сподобалося запрошення до аквапарку. Це найбільший аквапарк у Європі. Мені там дуже сподобалось, тому що ну, там тепла вода і там, диви, там дивовижно.
Польща – це неймовірно гарна дивовижна країна. Мені тут дуже сподобалось. Мені сподобалось гуляти вечірньою Варшавою, це було дивовижно, гарно. Мені подобається, що в Польщі такі щирі, добрі люди і гарні високі побудови.
I to wszystkie informacje, jakie dziś dla Państwa przygotowaliśmy. W nadal letniej aurze zapraszam na piętnasty i zarazem ostatni w tym sezonie Mazopiknik, który odbędzie się dwudziestego trzeciego września w Ciechanowie. Do zobaczenia za tydzień.